I mamy, i gramy, i zaczyna Sparta. Sparta, która jest oczywiście beniaminkiem, że on był w stanie dwucyfrowe liczby bramek, ale poczekajmy, bo teraz akcja dla Sparty, jest uderzenie, ale obok bramki. Przyspieszenie na rozegranie tej akcji trochę szybciej. Nowak, jest zagranie do Pilipczuka, Pilipczuk, Pilipczuk, Pilipczuk jest już w polu karnym, ale tym razem nad bramką. Całkiem niezła akcja, znowu bardzo szybka. Pomiana Krzaki i 0-4, jedyna porażka w sparingach z Unią Nowa Sarzyna. Popatrzmy, będzie dobra szansa, jest uderzenie i co jest? Piłka w siatce i mamy 1-0 i gospodarze cieszą się z pierwszej inauguracyjnej bramki w zamojskiej klasie okręgowej. Numer 14, a więc Kacper Zając był tym zawodnikiem, który w tej sytuacji finalizował tę akcję. Trochę dopomogło szczęście, trochę dopomógł rywal. Odbita jeszcze ta piłka od jednego ze stoperów. Kruk jest już w polu karnym, dogrywa gdzieś tam Duczak dobrym ślizgiem. Tym razem ratuje sytuację. Na prawą stronę to może być bardzo dobra szansa. Popatrzmy, jest strzał, ale wysoko, wysoko nad bramką. Wolkodaw, niezła piłka na 11 metr, tam najwyżej ze wszystkich Yuriy Perin. Jest trochę miejsca w środku pola, Kruk jednak decyduje się na długą piłkę. Wychodzi z bramki Pranowicz, bez problemu to łapie. Na szansa. Buczak, Buczak do lewej nogi strzela, ale Pranowicz... No i faktycznie tak dzisiaj bywa. Jest zagranie do przodu, Zając. Zając, udało mu się wygrać tę przebitkę, zgrywa do Pilipczuka, będzie 2-0. Pilipczuk pakuje piłkę do siatki, <laughs> no i tutaj jest 2-0, duża radość na trybunach. I kompletnie zasłużone prowadzenie Sparty, jeszcze podwyższone jest 2-0, a za nami dopiero 23 minuty gry. Karza. Widzimy, że pressing zawiązany i co? I jest jedenastka, no bezdyskusyjnie. Fauluje w tej sytuacji Wójcicki, powalony Halecz, jeszcze zaraz my to zobaczymy. Zobaczymy. Perin bez problemów, w boczną siatkę. Jest 1-2. Właściwie 2-1 jest z perspektywy Gromu 1-2. Grom zaczyna do tego meczu wracać. Nie udało się tutaj nic stworzyć z akcji. Tak naprawdę nie było tutaj zbyt wielu dobrych sytuacji dla zespołu gości. Ochal na połowę rywali. Oj, błąd stoperów. Popatrzmy, Zając, Zając, Zając obok bramki. Nawet obejrzeć powtórki. Popatrzmy, będzie niezła szansa. Zając przedziera się, nie wiem, czy nie był tam gdzieś zahaczany.
Popatrzmy, bo teraz Sparta w natarciu. Jest całkiem niezłe przedarcie się, jest piłka w pole karne, tam Zając, jeszcze jest strzał, ale w stronę Wolkodaw ładnie przyspiesza, Wolkodaw ładnie to zrobił znowu Wolkodaw, ale tym razem nad bramką, które planujemy w tych najbliższych tygodniach, w najbliższych dniach. Kończy nam arbiter pierwszą część tego meczu. 2-1 dla Sparty Łabunie. Licz próbuje, teraz ładnie popracował w defensywie Sokołowski. Jest zagranie do przodu, popatrzmy, nie było chyba tutaj spalonego. Pilipczuk, Pilipczuk jest sam w polu karnym, Pilipczuk, Pilipczuk po krótkim słupku, 3-1. Kapitalnie to zrobił, dostał świetną piłkę za plecy obrońców, zerwał się tam, tak naprawdę biegł sam przez te dobre 15, może 20 metrów, wpadł w pole karne, kapitalnie wykończył tę akcję. Mircea, ale o tym za chwilę. Pilipczuk, Pilipczuk poluje na hat-tricka, Pilipczuk w polu karnym, Pilipczuk zgrywa gdzieś tam na 11 metr. Wolkodaw. Wolkodaw próbuje, znowu drybluje, pomaga mu Perin, Perin, ale kapitalnie odbił to Ochal, bardzo dobry. Kolejny. Halicz do Perina, Perin skleił tę piłkę, Perin ma na lewej nodze, Perin jeszcze rykoszet, piłka w siatce jest 3-2, druga bramka dla Gromu i znowu grożą palcem tutaj piłkarze gości gospodarzom. Miał trochę miejsca, też piłkę do siatki wpakował. Teraz popatrzmy, jest dośrodkowanie, ale błąd tutaj bramkarza, ale Zając, Pilipczuk do Zająca, Zając sam na sam z bramkarzem, obok bramki uderza. Niewiele tutaj zabrakło. Pilipczuk będzie miał szansę przyspieszyć przy linii. Pilipczuk w pole karne. Tam zobaczmy, do kogo ta piłka trafi. Blisko był Nowak, ale popatrzmy, będzie szansa na akcję w drugą stronę. Jest Buczak. Buczak. Buczak na skraju pola karnego, płasko w szesnastkę. Popatrzmy i co? Obok bramki jednak ta piłka przelatuje. Chyba nie strącił jej w ogóle Tomasz Dziuba. Na lewą stronę w pole karne, niedokładnie kończy arbiter to spotkanie i słyszą Państwo to na pewno bardzo dobrze, że Sparta Łabunie wygrywa 3-2 z Gromem Różaniec.